Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, a bracia, siostry, pokój Boży. Śpiewaliśmy tą wspaniałą pieśń. Łaska, łaska, większa niż wszystkie przestępstwa me. Myślę, że właśnie Boża łaska uczyniła to, że my dzisiaj jesteśmy na tym miejscu, że Bóg chce objawiać swoją chwałę pośród nas. Brat Samuel prosił mnie, żebym się przygotował na młodzieżowy, ale nie zdążyłem, więc chciałem dzisiaj usłyszeć na ten temat, na który przygotowywałem się, znaczy się, o którym myślałem. Myślę, że to jest ważną rzeczą. Zacznę czytać może z szesnastego rozdziału Ewangelii Jana, od wersetu siódmego i do piętnastego. Lecz ja mówię wam prawdę, pożytecznie jest dla was, abym odszedł. Bo jeśli, jeśli bowiem nie odejdę, Pocieszyciel do was nie przyjdzie. A jeśli odejdę, poślę go do was. A gdy on przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu i o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu mówię, bo nie uwierzyli we mnie. O sprawiedliwości, bo idę do Ojca mego, już mnie nie zobaczycie. O sądzie, bo władca tego świata jest już osądzony. Mam wam wiele jeszcze do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę. Nie będzie bowiem mówił sam od siebie, ale będzie mówił to, co usłyszy i oznajmi wam przyszłe rzeczy. On mnie uwielbi, bo weźmie z mojego i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że weźmie z mego i wam oznajmi. Widzimy tutaj fragment Bożego Słowa. Pan Jezus mówi o Pocieszycielu, o Duchu Świętym, który wiemy później wstąpił Dzień Zielonych Świąt na Kościół i jest obecny w nas, gdy rodzimy się na nowo. Jest obecny w Kościele, gdy zgromadzamy się w imieniu Pańskim. Jest też i na nas, gdy Słowo Boże mówi, gdy yy, przeżywamy chrzest w Duchu Świętym, gdy ta Boża obietnica, którą Bóg obiecał, wypełnia się w naszym życiu. I tutaj jest napisane o tym, że On weźmie, że pożyteczniej dla nas, dla apostołów i dla nas było to, że Pan Jezus odszedł z tego świata, poszedł po śmierci swojej, zmartwychwstał, później poszedł do nieba, zasiadł po prawicy, wiemy o tym, że wstawia się za nami. Ale też gdy On poszedł, posłał Pocieszyciela, Ducha Świętego. I właśnie tak, gdy rozmyślałem o tym, właśnie i tu jest napisane, że On z mojego weźmie i mnie uwielbi. Wcześniej jest mowa o, o tym, że o grzechu. Dlaczego o grzechu świat Bóg, Duch Święty przekonuje? Bo nie wierzą w imię Boże, nie wierzą w Jezusa Chrystusa, nie chcą przyjąć Bożego pojednania, które jest w Jezusie Chrystusie, Jego Synu, poprzez krew krzyża Golgoty, poprzez tą drogocenną ofiarę krzyża Golgoty. O sprawiedliwości, bo Pan Jezus poszedł do Ojca. I o sądzie, że książę tego świata już jest osądzony, że nie może kiedyś tam będzie osądzony, ale już jest osądzony, już został na niego wydany wyrok.
Abyśmy o tym wiedzieli. I ludzie często popełniają ten błąd, chrześcijanie też dają się gdzieś namówić, właśnie podążają za księciem tego świata, ale przecież on już jest osądzony. On już dawno jest osądzony. Tam na krzyżu Golgoty został osądzony, tam wyrok został wydany, wieczna, wieczne potępienie, jezioro siarką gorejące. Ale właśnie to, o czym dzisiaj chciałem mówić, Pan Jezus mówi, że z mojego weźmie i mnie uwielbi. I chciałem czytać z dwunastego rozdziału pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian. Kto zna Słowo Boże, wie, o czym chcę dzisiaj was, nas zachęcić wszystkich i też o czym będę czytał. Myślę, że jesteśmy zielonoświątkowcami. Tym bardziej powinniśmy być tym zainteresowani. A co do y, duchowych darów, bracia, nie chcę, aby, żebyście byli w niewiedzy. Wiecie, że gdy byliście poganami, do niemych bożków, jak was e, wiedziono, daliście się prowadzić. Dlatego oznajmiam wam, że nikt, kto mówi przez Ducha Bożego, nie powie, że Jezus jest przeklęty. Nikt też nie może powiedzieć, że Jezus jest Panem, jak tylko przez Ducha Świętego. A różne są dary, lecz ten sam Duch. Różne są posługi, lecz ten sam Pan. Różne są działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich. A każdemu jest dany przejaw Ducha dla wspólnego pożytku. Może na razie ten fragment Bożego Słowa. Tu jest zapisane, że każdemu z nas jest dany przejaw Ducha Bożego ku wspólnemu pożytkowi. Pa- Piotr, pisząc w swoim liście, mówi, niech każdy z nas usługuje tym darem łaski, który otrzymał jako ro, ro, dobrzy szafa, szafarze rozlicznych łask Bożych. Czyli każdy z nas ma tę predyspozycję daną od Boga tą, i tą możliwość, aby Bóg mógł przejawiać się w jego życiu. Ale właśnie to jest ten problem często, że gdzieś zapominamy. Często też największym chyba problemem w życiu chrześcijan jest to, że łaska, to jest dar łaski. Zapominamy o tym pierwszej rzeczy, że to jest łaska, czyli charyzma, czyli, charys, czyli łaska z greckiego. Czyli to, że to nie możemy sobie na to zasłużyć. A my popełniamy często ten błąd, że chcemy sobie zasłużyć na dary Ducha Świętego. Że chcemy po prostu, jeżeli będziemy święci, jeżeli już będziemy doskonali, to może Bóg nam da. A Słowo Boże mówi, że to jest łaska, czyli za darmo. Nie możemy sobie na to zasłużyć. Dlatego też apostoł Paweł w dwóch miejscach, w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale, jak też w liście do Efezjan pisze, żebyśmy przemienili swoje życie przez, przez ten sposób myślenia właściwy.
Często chrześcijanie nie mają właściwego sposobu myślenia. Gdzieś zostają nam te naloty i to myślę, że jest takie diabelskie to wszystko, że ty musisz sobie zasłużyć, aby być kimś, ty musisz sobie zasłużyć, aby Bóg ciebie błogosławił, ty musisz sobie zasłużyć, aby Bóg ciebie używał. Nie. Myślę, że jest odwrotnie często. Bóg daje łaskę, okazuje, a z drugiej strony mówi i będę oczyszczał twoje życie. Nie tak, że najpierw oczyszczę, a później ci dam. Ale Bóg daje i chce, aby nasze życie było czyste i święte. On nam pomaga żyć w czystości i świętości. Dlatego ważną rzeczą, i tu jest napisane, że, każ, że, pośród, że Bóg w szczególny sposób w każdym z nas przejawia Duch Święty się ku wspólnemu pożytkowi. I tu jest napisane w jaki sposób. Jednemu bowiem przez Ducha jest dana mowa mądrości, drugiemu mowa wiedzy przez tego samego Ducha, innemu wiara w tym samym Duchu, innemu dar uzdrawiania w tym samym Duchu, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu róż, rozróżnianie duchów, innemu różne rodzaje języków, innemu tłumaczenie języków. A to wszystko sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu z osobna jak chce. I to jest też, może na końcu zatrzymam się właśnie na tym ostatnim wersecie. Często modlimy się i Bóg, jeżeli Bóg nam tego nie daje, o co prosimy, często myślimy, że nie jesteśmy godni i tak dalej, ale tu jest napisane, że Duch Święty rozdaje jak chce. I każdemu z nas rozdał jak chce. Dlatego też często też popełniamy taki błąd, jeżeli Bóg kogoś używa, o, mówi, to on lepszy niż ja. To jest nieprawdą. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Za wszystkich umarł Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty, poniósł tą drogocenną ofiarę dla nas, tą śmierć również męczeńską, abyśmy my byli Jego pojednani z Bogiem. A tu w różny sposób przejawia się Duch ku wspólnemu pożytkowi, po to, aby budować Kościół. I Bóg, Duch Święty wie, jakie mamy predyspozycje często. Duch Święty u, uzdalnia nas do wielu rzeczy. Zresztą napisane jest w liście do Kolosan, w pierwszym rozdziale, że, uczyni, że prze, uczynił nas zdolnymi do uczestnictwa w dziedzictwie świętych światłości. I tu jest napisane, i tu są te wszystkie dary, te, o które możemy się ubiegać, o które możemy się modlić, ale i tak, abyśmy wiedzieli o tym, że Duch Święty daje jak chce. Nie, że my coś możemy wymusić, chociaż z drugiej strony, je, nie, jeżeli Bóg sprawia, yy, powiem wam pewną historię. Jeżeli Bóg sprawia w nas chcenie, to i też daje, yy, czyni to po coś. O pewnym człowieku opowiem wam. Był pastorem, później upadł, poszedł w świat, ale od pewnego czasu, od kilku lat, tak Bóg położył na serce, żebym się za niego modlił.
Ja mówię, skoro się modlę za tego człowieka, to znaczy, że Bóg coś chce uczynić w jego życiu. Zmienić jego życie. I wiecie co? Ostatnio rozmawiałem z bratem, właśnie też z tego zboru, on jest teraz pastorem, i mówi, że on przyszedł do niego, mówi, że chciał uregulować swoje życie, wrócić z powrotem do społeczności, po prostu chciał zmienić swoje życie już. To minęło dwadzieścia lat ponad. Ale jeżeli Bóg w nas sprawia chcenie, ja mówię o chceniu, jeżeli przychodzi pragnienie modlić się o coś, to widać wniosek z tego, że Bóg chce coś uczynić w twoim życiu czy w moim życiu. Jeżeli daj, bo Słowo Boże mówi, czyż nie czytamy o tym, że On nas, w nas sprawia chcenie i wykonanie? To czyni Bóg. Ale często gdzieś daje chcenie w naszym życiu, a my machamy ręką, to nie dla nas, my się nie nadajemy, idziemy dalej. I nawet nic o tym nie myślimy, nawet nic z tym nie robimy. Dlatego dzisiejszego poranku chcę, abyśmy przemyśleli to. Chcę, abyśmy byli zachęceni, bo Słowo Boże mówi, że z mojego weźmie i mnie uwielbi. Pan Jezus mówi właśnie, że przez te rzeczy również, to jest, gdy Kościół jest budowany, gdy Kościół wzrasta, Jezus Chrystus jest uwielbiony. Przez to, że w taki czy w inny sposób objawia się Duch Święty w społeczności, przez to Jezus Chrystus jest uwielbiony. Bo On przyszedł tylko po to, aby uwielbić Jezusa Chrystusa w społeczności. My jesteśmy dziećmi Bożymi i On chce uwielbić Bożego Syna pośród nas, w tej społeczności. Dlatego też dalej czytamy, zresztą później jest ten trzynasty rozdział, aby to wszystko, myślę, że to jest yy, nie tak znalazł się ten trzynasty rozdział między tym dwunastym a czternastym, później gdy apostoł Paweł tak dokładnie yy, objaśnia, mówi te dwie, dwa dary, proroctwo i mówienie językami z tłumaczeniem, również jak i samo, samo mówienie językami, mówi, żeby to było wszystko w porządku, jest ten trzynasty rozdział. Czyli aby to wszystko było w miłości czynione, aby Bóg się objawiał w tej właśnie sprawie ku, w miłości. I tam, gdzie czytamy później może ten czternasty rozdział, właśnie tu jest napisane tak. Dążcie do miłości, starajcie się usilnie o dary, a najbardziej o to, aby prorokować. Starajmy się usilnie. Czy staramy się usilnie o dary Ducha Świętego? Myślę, że często yy, jest to w poniewierce. Tak jak jest napisane, że ci, z, a, ci którzy tam mieli, to wy, wytwarzali Demetriusz świątynki, mówi, że świąty, ta pójdzie w poniewierkę, ta świątynia i Diana, czy tego, pójdzie w poniewierkę. I często tak w życiu chrześcijańskim jest, można powiedzieć tak samo, że te rzeczy są gdzieś tak jakby w poniewierce zaniedbane, po prostu nie jesteśmy zainteresowani, trwamy I nam się wydaje, że jest wszystko w porządku. Ale myślę, że właśnie w tych czasach ostatecznych, z jednej strony, gdy moc ciemności coraz więcej działa i coraz mocniej działa na Kościół i, i czyni, z drugiej strony Bóg chce w szczególny sposób, myślę, objawić swoją moc, swoją chwałę, abyśmy mogli być zwycięzcami jako społeczność, jako indywidualny każdy chrześcijanin w Jezusie Chrystusie, abyśmy byli zwycięzcami. Ale właśnie to, abyśmy się starali usilnie. Sam odpowiedz, czy starasz się usilnie o dary Ducha Świętego. Czy się nie starasz? Czy mówisz, patrz, żeby ktoś inny może się postarał, ale nie ty. Nie tylko proroctwo, chociaż Słowo Boże mówi, że te dwa są szczególnie ważne, szczególnie ważne ze względu na to, że one powodują, że zbór się buduje, że w tym wszystkim. Tu jest napisane dalej. Ten bowiem, kto mówi obcymi językami, nie mówi ludziom, ale Bogu, bo nikt go nie rozumie, on zaś w duchu mówi tajemnice. Ten zaś, kto prorokuje, mówi do ludzi dla zbudowania, zachęcenia i pocieszenia. Kto mówi obcym językiem, buduje samego siebie, ale kto prorokuje, buduje Kościół. A chciałbym, żebyście wszyscy mówili językami, bardziej jednak, abyście prorokowali. Większy bowiem jest ten, kto prorokuje, niż ten, kto mówi obcymi językami, chyba że tłumaczy, aby Kościół był zbudowany. Jest napisane i później, gdy czytamy na końcu tego czternastego rozdziału, czytamy o tym, że jeden usługuje tym, drugi tym, trzeci tym. Każdy usługuje tym darem łaski w Kościele, aby Kościół był zbudowany. Dlatego dzisiejszego poranku chcę was zachęcić do tego, abyśmy chcieli starać się o dary Ducha Świętego. Abyśmy przystanęli w swoim życiu, w tej pogoni, nie wiadomo za czym i dokąd i po co, abyśmy przystanęli i abyśmy chcieli, aby Duch Święty użył nas, abyśmy byli tym użytecznym naczyniem w Jego rękach. Też i są służby, o które jest napisane w liście do Efezjan. I może, mogą być służby w taki sposób czy w inny. Tu są temat darów. Ale mówię, że gdzieś może zaniedbaliśmy to, może gdzieś przestaliśmy się starać o te rzeczy, a myślę, że to jest bardzo ważne w Kościele. I gdyby dzisiejszego poranku był dar objawienia, byśmy wiedzieli, co zrobić. Dlaczego jest tak, a nie inaczej. Byśmy wiedzieli. Wiele rzeczy byśmy wiedzieli. Dlatego chciejmy się starać usilnie o dary Ducha Świętego. To chciejmy się starać usilnie o dar, myślę, też jest bardzo ważną rzeczą. Dar rozróżniania duchów, bo różne duchy. Ludziom się wydaje, że to są, że oni są wierzący, a oni są zniewoleni. Wcale nie duchowi. Często się wydaje, że przychodzą, mówią piękne rzeczy, a tak faktycznie nic tu Bożego nie ma. Bo wiecie, połowa prawdy zawsze jest kłamstwem. Połowa prawdy I diabeł jest tak przebiegły, że on używa słowa, zobaczcie, gdy kusił Pana Jezusa. On nie mówił jakiejś herezji, ale on mówił tylko Boże Słowo. Ale to był diabeł. I dlatego Kościół, ważną rzeczą jest w Kościele, aby był ten dar. Również w tych czasach ostatnich, że w różny sposób diabeł chce się wcisnąć. Ja nie mówię tu przez rzeczy tego świata, bo jeżeli ktoś upadnie, różnie to bywa. Ale chce z całe społeczności zniszczyć, zwieść na manowce poprzez to, że po prostu zwiedzie poprzez niewłaściwą naukę. Dlatego chcę was dzisiejszego poranku zachęcić. Wspominamy dzisiaj śmierć Pana Jezusa Chrystusa. On powiedział, że gdy pójdzie, poślę go. I lepiej, gdybym, że odejdę i poślę do was Pocieszyciela, bo On z mojego weźmie i mnie uwielbi. Jeżeli chcemy, aby Jezus Chrystus był uwielbiony pośród nas w społeczności, chciejmy się starać. Myślę, że te proroctwa, ja tak sobie rozmyślałem, które często mówiły o tych, o przebudzeniu w czasach ostatecznych, ja myślę, że to jest y, też i to, że w Kościele Kościół się obudzi i powie, i chrześcijanie zaczną powiedzieć, przecież nas, nasz Bóg jest Bogiem żywym. I chcemy oglądać Jego moc, chcemy oglądać, że On mówi do nas, chcemy słyszeć, że On mówi, chcemy wiedzieć, że On nas wysłuchuje. Chcemy wiedzieć, chcemy widzieć Boga w działaniu. Ale w taki sposób też to się będzie przejawiać, jeżeli będziemy się starać. A dlaczego by nie miał być daru uzdrowień w naszym zborze? A dlaczego by nie miało być daru rozróżnienia duchów? Mamy mówienie językami z wykładem, mamy proroctwo. Mamy wiele rzeczy, chociaż często nawet sobie nie zdajemy, czy mowę mądrości, czy mowę wiedzy. Mamy. Ale po prostu dlaczego nie ma być tych innych darów? Dlaczego? Bóg chce nas pobłogosławić, chce nam okazać łaskę swoją i miłość. Dlatego zachęcam was, jeżeli Bóg sprawia w tobie pragnienie, a może sprawiał kiedyś i zaniedbałeś to, to może czas przeprosić Pana, że dał to pragnienie, a ty nic z tym nie zrobiłeś, żeby wołać do Niego. Chociaż mówię, jest to dar łaski za darmo. Trzeba nam przyjąć ten, bo wiecie, jak to jest z darem. Dar to nikt na siłę nikomu nie wpycha. Wiemy, że ktoś przynosi prezent i tobie daje. Ty możesz go wziąć lub nie. Często robimy, że go nie bierzemy, bo się boimy, co to z tego wyniknie. Ale czytałem o tym, że nikt przemawiający w Duchu Bożym nie powie, że Jezus jest przeklęty. A i też nikt bez pomocy Ducha Świętego nie może powiedzieć, że Jezus jest Panem. Nie może. I powiem wam takie dwa przypadki, chociażby tej historii. Pamiętam, to i ta nasza siostra w ten czas, teraz co odeszła już do wieczności. Przedtem niby była wierząca.
Z Redut. I pojechaliśmy z Andrzejem do niej. I tak Bóg dał, że mówi, żeby wyznała Jezusa Panem. I wiecie, nie mogła wyznać Panem. Powiedziała, że jest mistrzem, powiedziała, że jest Zbawicielem, ale nie powiedziała, że jest Panem. Dopiero jak pokutowała, dopiero jak przy, przyjęła Jezusa, zaprosiła Go do swojego życia, mogła Go wyznać. Nikt bez pomocy Ducha Świętego nie powie, gdy Bóg jest obecny. Ludzie w świecie mówią wiele rzeczy. A drugi taki przypadek, pamiętam, taka młoda dziewczyna, byliśmy na pewnym zimowisku, to było w Bielsku, miała problem z paleniem papierosów, niby wierząca z rodziny chrześcijańskiej. I też się modlimy, też pytamy się, żeby wyznała Pana. I nie mogła wyznać w ogóle. Później, gdy pokutowała, gdy przyjęła Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, wyznała Go. A później się pytamy, dlaczego ty nie mogłaś powiedzieć? No to takie proste. Ludzie mówią. To jest takie proste. A ona powiedziała, że dotąd dochodziło, dalej nie wychodziło. Nikt bez pomocy Ducha Świętego nie powie, że Jezus jest Panem. I nikt też nie powie, gdy mówi w Duchu Świętym, że Jezus jest przeklęty. Nikt nie powie takich rzeczy. Dlatego chciejmy się nie bać. Chciejmy prosić Pana, aby nam pomógł w tej kwestii. Abyśmy chcieli, pragnęli tego do naszego życia. Bo Duch Święty chce się przejawiać wspólnie. Jest napisane, przejawia się nawet wspólnie we wszystkich. Nie jesteś za stary, nie jesteś za stara, nie jesteś za młody, nie jesteś za młoda, nie jesteś za bardzo zajęta czy mniej zajęta w swoim życiu, aby się o to nie starać, aby nie chcieć być używanym przez Boga. Bóg chce użyć każdego. I ja wiem, że jest napisane o tym, że o tych naczyniach Bożych, ale to jeszcze coś innego, może o służbach, o pewnych służbach. To już jest służba, są naczynia Boże. Że jeżeli zachowamy się od tych rzeczy pospolitych, będziemy do celów zaszczytnych. Abyśmy też o tym wiedzieli. Dlatego z jednej strony Bóg chce dać, ale też chce oczyszczać nasze życie. Chce, abyśmy bardziej mogli być użyteczni jeszcze w tych kwestiach, w tych sprawach, w tych darach Ducha Świętego dla Niego. On to chce czynić. Dlatego mówię dzisiejszego poranku, zastanów się, a może właśnie ciebie Duch Święty dzisiejszego poranku dotyka i mówi, że chciałbym, abyś ty czyniła to czy to. Chcę ciebie używać dla swojego, dla zbudowania Kościoła. Dlatego, aby Jezus Chrystus był uwielbiony. Chyba to jest najważniejsze, aby Jezus Chrystus był uwielbiony. Przecież całą wieczność będziemy wywyższać Go, uwielbiać. To tym bardziej teraz, żyjąc tu na ziemi, jeszcze w ciele, chciejmy Go uwielbiać i wywyższać, pozwalając, aby Duch Święty to czynił w naszym i przez nasze życie.
Wiele można by było mówić, ale chcę was zachęcać. Chcę, abyśmy byli zachęceni, aby Jezus Chrystus był uwielbiony i wywyższony. Abyśmy zapragnęli się starać o, o te modlić się, wołać do Niego. Aby On pokazał nam, w czym On chce nas użyć, aby Jezus Chrystus był uwielbiony i wywyższony w naszym i przez nasze życie. I abyśmy też by, przyczynili się, jakby to można powiedzieć, do wspólnego zbudowania braci i sióstr, aby to było we właściwy sposób. Amen.